Siemanko, z tej strony mefju, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj wszedł update bardzo duży do C S A, zmian jest niewiele, ale jest kilka kluczowych zmian, znaczy jest kilka dużych zmian w gameplay. Przede wszystkim jest zmiana kluczowa, jeśli chodzi o cofanie trade'ów, co po prostu ma gigantyczne skutki na cały, na cały w ogóle, nie wiem, świat C S A, nie wiem, jak nawet określić. I stąd właśnie też taki tytuł lub miniaturka, nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, natomiast po takiej dłuższej analizie, co w jaki sposób będzie musiało wyglądać, jeśli chodzi o zmiany na stronach, to stwierdzam, że chyba te obawy na szczęście nie są aż takie w stu procentach uzasadnione. Chyba będzie w miarę ok, jakby C S nie upadnie, strony te wszystkie nie upadną, tak? No bo tutaj, tak już zacznę może troszkę temat, tak możecie mówić, o tam tylko dla youtuberów, bo tam strony upadną, to jest do nich problem i tak dalej. No to to jest oczywiście idiotyczne patrzenie, tak, znaczy youtuberów, streamerów i innych leniów i tak dalej. Idiotyczne patrzenie, no bo wiadomo, że jakby wszystko na tym się opiera, tak? Cały po prostu ekosystem C S-owy, jakby cała promocja gry, która się dzieje poprzez content, poprzez turnieje i tak dalej, i tak dalej. No ale tutaj chyba aż tak tego nie muszę tłumaczyć. Natomiast cały update oczywiście odbywa się pod patronatem tego, że zaczyna się nowy sezon premiera. Poprzedni się skończył dwa dni temu, kiedy zjadłem słoik dżemu. No i został usunięty Anubis z aktywnego map poolu i dodany Overpass. Taka sytuacja. Więc jest to zmiana ogólnie, jak miał to ocenić tak szybciutko yy, w dwóch zdaniach, no to powiedzi-, powiedziałbym, że skill gapowo spoko, bo na pewno Overpass jest bardziej wymagającą mapą, tak ogólnie, we wszystkich aspektach wydaje mi się. Może aimowo ciutkę mniej, bo po prostu wystarczy mieć celownik w dobrym miejscu, wystarczy myśleć bardziej i ci-, ciężej jest samym aimem coś zrobić, bo Anubis to jest typowa mapa na, na duele, więc w sumie szczerze mówiąc nawet nie wiem, czy mi się to podoba, ale z drugiej strony no nie wiem, no nie wiem, nie wiem, czy mi się to podoba, nie wiem szczerze mówiąc, ale Overpassa zawsze lubiłem, więc jakby płakać z tego powodu na pewno nie będę. No i gdyby ktoś jeszcze nie kumał, no to oczywiście to dotyczy też prosów, tak, czyli Anubis z Pro Map Poolu odchodzi, wchodzi Overpass i tutaj warto zauważyć, że Train zostaje. Ja osobiście uważam ciągle Train to jest jakaś w ogóle gówniana mapa. Cały ten design trainowy jest do dupy i to jest po prostu już outdated sposób grania, że jest, jest po prostu, nie ma żadnej przestrzeni do kontroli mapy i tak dalej. Chyba nie ma zbyt dużo osób, którym naprawdę się tak Train podoba, że mm, ale tę mapę kocham, ale się wspaniale gra. Nie wiem, jak dla mnie osobiście to w ogóle nawet nie mam, nie mam ochoty na tą mapę wchodzić, no ale Train zostaje. W tym update'cie jest parę również gameplayowych zmian, tak jak wspominałem, czyli to, że mołotowy teraz, znaczy C-, C T mołotowy, tak incendiary wybuchają instant, znaczy ro-, rozdywają się instant i tak dalej, że M P dziewięć jest mniej dokładne, i jeszcze tam, y, wiadomo, zostaje się więcej hajsu i tak dalej, o tym powiemy sobie w skrócie później, natomiast na razie najważniejsza rzecz, czyli kancelowanie trade'ów.
Sprawdź stronę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynie z C S A, brać udział w case battlach oraz wymieniać swoje skinki. Użyj mojego kodu mefju, aby dostać darmowe dwadzieścia złotych na start i dziesięć procent bonusu do każdego doładowania. Na C S G O Skins regularnie odbywają się eventy z bonusową walutą do zdobycia, a oprócz tego można również codziennie otworzyć darmową skrzynię i brać udział w giveawayach. Zapraszam na C S G O Skins z myślnikiem po C S G O oczywiście, link w opisie.
Więc zanotowałem sobie tutaj kilka rzeczy. Kancelowanie trade'ów generalnie polega na tym, że jeśli zrobimy jakiś trade, to mamy siedem dni na skancelowanie go, ale nie tylko tego trade'a, tylko generalnie wszystkich trade'ów, które były w ostatnim tygodniu, tak? Czyli na przykład zrobimy tam cztery dni temu jakiś trade, chcemy go skancelować, to nie ma takiego czegoś, że go kancelujemy, tylko ogólnie kancelujemy wszystko, co było przez ten ostatni tydzień. Wszystko jakby wraca na swoje miejsce, tak, do różnych użytkowników, z którymi się tradowaliśmy i tak dalej. Po prostu jest cofnięcie czasu o siedem dni. I z tego co wiem, ja akurat nie tradowałem żadnego itemka. Jeśli chcecie sobie cofnąć właśnie ten trade, to wchodzicie w trady tam, historia wymian i będziecie mieli jakiś duży czerwony przycisk, więc każdy powinien go zauważyć. No i teraz tak, kluczowa sprawa, jeśli cofniecie trade'a, czy tam generalnie wszystkie trade'y yy, z tych ostatnich siedmiu dni, to będziecie mieli trzydziestodniową blokadę na robienie wszystkiego na markecie Steam. Zaraz sobie przeczytam, co to dokładnie jest, ale generalnie trzydziestodniową blokadę, praktycznie na wszystko. Tak, tu jest napisane Your account will be restricted from trading and using the Steam Community Market for thirty days, tak, czyli from trading i using całego Steam Community Marketu. Jeśli zrobicie tą, te kancelowanie na siedem dni. Za każdym razem takie coś się będzie działo, żeby to jakby ograniczyć, żeby to było takie bardziej dla specjalnych sytuacji, niby nie. Generalnie to ma zapobiec skamerom, tak? Czyli skamer nas oszuka, albo na przykład nie, stracimy konto i potem nas oszuka i odzyskamy, lub nawet po prostu ciągle mamy konto, no to możemy po prostu w ciągu siedmiu dni sobie cofnąć to wszystko i odzyskać. Niby to jest gigantyczna rzecz, niby spoko, ale ile to konsekwencje są pociąga różnych, jeśli chodzi o cały marketplace, o wszystkie strony yy, działające w całej po prostu przestrzeni C S-owej, tak, tradowanie skinów, yy, skrzynki, jakieś tam inne gamblingi, są dalej jest strony do sprzedawania typu C S Float, strony do instant sprzedaży, jeszcze my tam mógł powymieniać, no cały ten po prostu ekosystem jest gigantyczny i on po prostu ucierpi. I wszyscy generalnie też użytkownicy, którzy chcą korzystać z tych stron, będą troszkę mieli gorzej, no po prostu będą musieli czekać, będą mieli różne takie właśnie utrudnienia, o których sobie, sobie zaraz powiem, bo już sobie mniej więcej tak przemyślałem, w jaki sposób można różne rzeczy rozwiązać i tak dalej. Oczywiście ta zmiana ma zapobiec skamerom. No i teraz tak, oczywiście wiele przypadków skamerów, skamerskich zostanie tutaj wyeliminowanych, bo sobie można itemek stracony odzyskać, czy nawet, nie wiem, całe E Q stracone odzyskać. Jest ok. Natomiast ta, ta możliwość cofania sama z siebie wprowadza kolejne nowe sposoby do skamowania. Czyli jakby otwieramy kolejną puszkę Pandory, nie wiem, czy to, jest, to nie jest odpowiednie, no nieważne, tak? Coś tam sobie otwieramy nowego na ponownie tradowane skrzynki w ciągu siedmiu dni. No i sytuacja jest taka, że na przykład takie od, od razu mi pierwszy pomysł przyszedł do głowy, tak? Czyli na przykład jakiś wasz znajomy wam pisze, yy, o słuchaj, siema tam kończę grę, bo nie mam czasu na C S A, sprzedaję E Q, nie chciałbyś kupić tam mojego karambita tam, który jest warty ileś po taniości, nie? Karambit, nie wiem, przypuśćmy warty z pięć tysięcy złotych, mojego karambita za dwa tysiące złotych. Ty mówisz, o kurde, ale okazja, ale coś ci zapala lampka w głowę, a on ci mówi, yy, coś tam, coś tam, ja pierwszy ci to straduję, potem płacisz, nie? No on ci to straduje i w ogóle jakiś, jakiś casual, jesteście jakimś casualem, który kompletnie w ogóle jakby nie słyszał o tym update'cie, nie? Albo na przykład te, bo teraz się takie oświetlenie, znaczy oświetlenie, ostrzeżenie wyświetla, <laughs> połączyłem dwa słowa, jak się wchodzi tam w no, swój ekwipunek na Steamie, no i na przykład tam, nie wiem, przekliknął, to nawet nie zauważył, o co chodzi, nie? No jakby ktoś może być nieświadomy tego. No i prosta sytuacja, że o, widzi, itemek jest, no dobra, jak mi dał itemek, to się nie ma czego bać, przelewam mu dwa tysiące złotych, No i co? I dwa tysiące złotych gościu zyskuje, po chwili sobie itemek cofa i jest dwa tysiące złotych na plus, nie? Więc no jest tutaj gruba sprawa, jest to gruba sprawa i na pewno różne takie tego typu nowe sposoby na skamowanie będą się pojawiały. Oczywiście jest to troszkę bardziej kontrolowalne, bo wystarczy świadomość i naprawdę już można zapobiec większości różnych rodzajów skamów, ale no nie wiem, jak to się roz-, wiadomo, rozwinie, no bo zawsze jakby ten, kto chce oszukać, jest krok przed tym, który chce bronić przed oszukaniem. Tak jak to jest z cheatami, anti-cheatem i tak dalej. Natomiast wracając do takich podstaw, to póki co te kancelowanie działa tylko dla C S dwa itemków na Steamie, ale to będzie rozszerzone na inne gry, tak Valve zapowiedziało. No i przez ten aspekt również na razie, co, na razie póki co nie można tradować itemków z C S A na inną grę i odwrotnie. W ogóle, tak? Bo wtedy jeśli chcemy tą opcję kancelowania zrobić, no to jakby jedna gra ma to supportowane, a inna nie, więc jakby Valve to kompletnie zablokowało. Z tego co rozumiem, nie testowałem i tak dalej, ale tak wynika z tego faku. To tutaj możecie potwierdzić, że tak jest, ale no tak, tak wyczytałem. Yy, I tutaj kolejna rzecz, trady zaczynają być cofalne, że tak powiem, dopiero od dzisiaj. Tak, czyli jeśli ktoś tam w ostatni tydzień jakiś trade robił, to się nie musi martwić, że coś zostanie cofnięte. Dopiero trady, które się wydarzyły dzisiaj, mogą być cofnięte. I tutaj kolejne implikacje tej blokady. To, że sobie wytradujecie jakiś itemek po prostu, tak, zrobicie sobie jakiś tradzik, to teraz z powodu tego cofania trade'u następuje jakby kolejne ograniczenie. Każdy itemek wytradowany przez siedem dni nie będzie mógł zostać użyty. Czyli na przykład wytradujecie sobie jakąś naklejkę, chcecie ją nakleić. Wcześniej to nie był żaden problem, tak? Tam była siedmiodniowa tam blokada, tak, że nie można przez siedem dni y, tego itemku po raz kolejny tradować i tak dalej, no ale to wie, wiemy, tak? To już od wielu lat istnieje. Natomiast od dzisiaj nie można nawet tej naklejki wytradowanej przez siedem dni nakleić. Jeśli na przykład znajomy wam jakieś tam skrzynki da w tradzie, tak, a masz, otwórz sobie i tak dalej, zmarnuj hajs, no to nie możecie ich przez siedem dni otworzyć, tak? Jeśli kupicie na markecie Steam, Steam, oczywiście możecie, ale jakikolwiek itemek, który właśnie wytradujecie, jest po prostu wyłączony z jakiegokolwiek skonsumowania, naklejenia, użycia i tak dalej, tak? Znaczy można sobie w ekwipunku założyć i tak dalej, ale jeśli chodzi o jakąś zmianę tego itemku, to nie można z nim nic zrobić, żeby po prostu była ta swoboda cofnięcia, tak? No jest to logiczne. I powtarzam, jeśli kupicie go z marketu Steam, to oczywiście można zrobić co chcecie. Od razu. Kolejna implikacja tutaj, oprócz tam skamerów i innych rzeczy, które tam będziemy potem omawiać i całego wpływu na strony, to jeszcze tutaj trzeba zaznaczyć, że no wiadomo, że to daje jakąś tam fajną możliwość pożyczenia itemków ludziom, tak, bo nie musimy się o nic niby w teorii teraz martwić, bo jeśli sobie tam na przykład jakiemuś znajomemu damy, któremu ufamy tylko w dziewięćdziesięciu procentach, albo nawet nie, tylko w pięćdziesięciu procentach, bo po prostu można sobie to cofnąć, jak coś się stanie, jak znajomy zacznie coś odwalać. Tak sobie teraz tutaj w ogóle myślę, nie? O co tutaj chodzi tak naprawdę? Bo w sumie to to sprawia, że w ogóle pożyczanie itemów staje się taką nową metą troszkę, nie? Tak mi się wydaje. Jakby nawet pomiędzy obcymi osobami, to jakby Nie wiem, będzie mógł być jakiś taki w ogóle nawet, nie wiem, rynek pożyczenia skinów, bo jest to teraz kompletnie bezpieczne, znaczy to nie jest kompletnie bezpieczne, bo potem wiadomo, mamy tą, tą limitację, że trzydzieści dni mamy bana, no ale to jest tylko taka ewentualność. Więc to daje do myślenia, nie? Jakaś taka tutaj nisza się tworzy, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc. No i teraz przechodzimy chyba do głównej sprawy, czyli do wpływu tej całej zmiany na cały ten ekosystem C S-owy i na poszczególne rodzaje stron. Czyli tutaj pierwsza sprawa są strony tradujące, tak? Czyli tam stare C S Money, znaczy stare, no ciągle istnieje, obecne Skins Monkey, które oczywiście ciągle polecam, mimo że teraz ich nie reklamuję. No, dużo innych stronek, tak, Pirate Shop jest popularny. Ja akurat bardzo lubię te stronki do tradowania, bo one jakby nikomu nie szkodzą, jakby w taki bardzo sprawiedliwy i uczciwy sposób sobie zarabiają na tym i wszyscy jakby korzystają. Jest to, jest to super sprawa. Ogólnie strony do tradowania bardzo szanuję. No i co? I one wiadomo ucierpią tak jak wszystkie inne, ale wydaje mi się, że chyba będzie ok. W sensie, bo tutaj jest sytuacja taka, jeśli itemek jest po tradzie, to i tak ma siedmiodniową blokadę, tak? W której, podczas której ta strona nie może z tym itemkiem nic zrobić, więc on, on i tak sobie leży. Więc te siedem dni jakby się pokrywa z tym siedmiodniowym tutaj y, okienkiem na kancelowanie trade'a. No i te kancelowanie trade'a w teorii powinno być problematyczne dla każdej stronki, ale w tym przypadku, jeśli tutaj mówimy typowo o jakby przywróceniu tego, co było, czy to jest jakaś ogromna, czy jest jakiś ogromny problem? Tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że chyba nie. Nie wiem, może tutaj czegoś nie widzę, tak teraz wiadomo, tylko poanalizowałem sobie przez jakiś czas, tak, ale wszystkich scenariuszy nie rozważę. Ale wydaje mi się, że to jest ok, bo po prostu ta strona musi, jedyny problem jest taki, żeby to zarejestrowała odpowiednio, żeby cofnęła odpowiednio jakieś tam dodane środki i tak dalej. Ewentualnie wydaje mi się, że to powinno być na oko ok dla strony do tradowania. Natomiast jakąś tam oczywiście to niestabilność wprowadza, nie? Też wprowadza różne takie edge case'y, czyli na przykład, nie wiem, ktoś sobie straduje itemek, tak? Jakaś zmiana wejdzie w C S-ie czy coś i ten itemek strasznie na, na wartości skoczy, czy coś takiego, i ktoś sobie to cofnie, ta strona będzie na tym traciła, nie? To jest takie, no kurde, du-, dużo pewnie będzie sytuacji, które tutaj można wymyślić sobie. Kolejna sprawa to są strony gamblingowe, czyli yy, dla nich to może być dosyć duży problem, ponieważ ludzie jak chcą gamblować, no to zwykle po prostu, ach, ale bym coś tam sobie pootwierał skrzynki i tak dalej, to jest w miarę impulsowe, nie? Więc w tej sytuacji, jeśli my możemy skiny wpłacić, zagamblować sobie i tak dalej, jeśli bo-, moglibyśmy je cofnąć w, tych, w ciągu tych siedmiu dni, no to wiadomo, strona musi to powstrzymać, więc zakładam, że będzie tak, że jest siedem dni wstrzymania, tak w ogóle nie, nie powiedziałem tego nawiasem. Wszystkie strony teraz w ogóle praktycznie związane ze skinami C S-owymi mają, po prostu są wyłączone z użytku, tak? Na każdej stronie jak wejdziecie teraz jest jakieś tam czerwone ostrzeżenie i tak dalej, wszystko jest wyłączone, nie można nic tradować, nie można nic zrobić. Wszystkie strony praktycznie się teraz adaptują, więc ogólnie jest jeden wielki chaos póki co. Znaczy, może nie chaos, nie, ale po prostu, kurde, nie wiem, po angielsku, po prostu czasami za mało po polsku gadam, tak? Siedzę cicho i nie gadam aż tak dużo, słucham ciągle angielskiego języka i czasami łatwiej mi znaleźć angielskie słowo, straszna sytuacja.
No ale wracając, więc to jest siedem dni wstrzymania, więc prawdopodobnie ja tutaj widzę takie rozwiązania, tak? Czyli wpłacamy tutaj skiny, bo oczywiście na strony gamblingowe można wpłacać nie tylko skiny, tak? Przede wszystkim ludzie wpłacają prawdziwy hajs i tak dalej. No ale jeśli chcemy płacić skinami, no to tutaj będziemy mieli siedmiodniowe po prostu wstrzymanie naszych, naszych funduszy, którymi możemy gamblować. Więc jakby wpłacimy i mamy, dobra, wpłaciliśmy, za siedem dni dopiero się bawię, nie? Więc to jest na pewno taka dosyć dziwna sytuacja. Ale tutaj od razu mi przyszedł pomysł do głowy, czyli może być coś takiego jak obustronna zgoda na jakby instant środki, tak? Czyli my zgadzamy się, na stronie jakieś takie dużymi, dużym czerwonym drukiem jest wyjaśnione ostrzeżenie, czy na przykład y, zgadzasz się na takie coś, żeby otrzymać środki nie za tydzień, ale instant, a na przykład jeśli skancelujesz, to masz blokadę środków, dopóki tego itemku z powrotem nam nie prześlesz, nie? Takie coś. Myślę, że to ma sens, ale nie wiem, czy, czy tutaj też tego nie można byłoby abuzować. To jakby już nie jest w moim interesie, żeby to wszystko przeanalizować. Natomiast to jest pierwszy pomysł. Na przykład drugi pomysł jest taki, że ostrzej w ogóle, tak? Że tak samo obustronna zgoda na, na to, żeby były środki instant po naszym tradzie, a na przykład jeśli dokonasz, do, do, jakby ponosisz pełną odpowiedzialność za to i jeśli dokonasz cancelu, to na przykład dostaniesz bana na stronce, nie? Tak coś też można zrobić. Czy to można w ogóle abuzować, czy to jest ryzykowne? No pewnie bardziej ryzykowne, ale jakby podaję tutaj środki, że, że być może strony wprowadzą właśnie jakieś rzeczy, że, że to będzie do ominięcia, że to nie będzie problem, który jakby nie wiem, już nawet nie mówiąc o zabiciu różnych rodzajów stron, ale że to być może nawet nie będzie problem, który jakoś opóźni lub po prostu no, spowolni te interakcje wszystkie. Kolejna sprawa to są strony do instant sprzedaży skinów. Ja będę niedługo reklamował Skinplace, wydaje mi się, że to jest bardzo fajna strona. No więc y, dużo generalnie strony też taki reklamowałem i tutaj dla nich no to jest lipa, nie? No bo jakby główna zaleta tego, że strony jakby instant dostajemy hajs, no to to jest właśnie to. Tutaj już nie będziemy mogli dostać instant hajsu, bo instant to my sobie możemy zwrócić ten skin, jak dostaniemy instant hajs. Więc tutaj absolutnie takie coś musi zostać zablokowane. No i co? I dopiero po siedmiu dniach dostaniemy instant hajs. Znaczy, to jest tak spoko, bo, do, bo wiadomo, możemy itemek sprzedać instant. Ten sam fakt, że, że sprzedaż nastąpi instant dla jakby automatu jest spoko. Natomiast ciągle tutaj jest siedem dni czekania, więc to jest na pewno gigantyczny cios dla takiego, dla, dla, dla samej idei tych stronek. Ale myślę, że jak ktoś sobie chce poczekać, to, to i tak będzie z tego korzystał, natomiast nie będzie już sobie mógł, nie wiem, tam kupić pizzy czy coś takiego. Od, od razu taki hajsik. No chyba, że zostanie oczywiście wymyślone, to jest dopiero wiadomo kilka godzin po update'cie. Ja też nie przemyślałem tego na sto różnych możliwych sposobów, tak jak te wszystkie stronki, które też pewnie będą musiały bardzo ostrożnie wszystkie jakieś edge case'y sprawdzić, przemyśleć, przeanalizować, żeby tutaj ich nikt nie zrobił na hajs, nie? No więc tutaj wydaje mi się, że te strony do instant sprzedaży trochę być może zmaleją na, na użytkowaniu, ale tego nie wiem. A zamiast nich zwiększy się jakby procentowo użytkowanie stron zwykłych sprzedających skin, tak typu najpopularniejsze teraz chyba jest C S Float, czyli po prostu tam mamy jakiś demek, wystawiamy, tak, poprzez jakby pośrednictwo stron ten, ta sprzedaż się dokonuje, aczkolwiek chyba sam trade będzie automatyczny, nie wiem, czy potrzeba na C S Float też jakiś wtyczek, żeby tak się działo, czy nie, w sensie, żeby nie było pośrednictwa strony siedmiodniowego.
No ale w każdym razie tutaj te strony wydaje mi się, że troszkę użytkowników zbiorą, no ale i tak dla tych stron to będzie tutaj, wiadomo, też trzeba zaznaczyć utrudnienie, no bo jeśli sprzedamy, to hajs też będzie musiał oczywiście czekać siedem dni, tak, no bo osoba, której na przykład sprzedaliśmy, czy tam, no już mi się teraz nie chce zagłębiać, tak, no każdy tam może cofnąć te siedem dni, więc strony będą musiały przetrzymywać przez siedem kolejnych dni nasz hajs, no i tak to będzie wyglądało. No a skamerzy, tak jak mówiłem, niby super przeciwko skamerom, ale wydaje mi się, że się zaadaptują, przynajmniej na taki przykładowy sposób, jak już powiedziałem, i pewnie jakieś nowe inne też wymyślą, ale wydaje mi się, że no jeśli chodzi o bycie oszukiwanym, to na pewno jest lepiej niż było. No i co? I w ten sposób omówiliśmy tutaj cały wpływ tego, tej dzisiejszej zmiany, to znaczy nie cały, na pewno pominąłem niektóre rzeczy, ale tak wstępnie to, co mi przyszło na myśl, to co poczytałem i przeanalizowałem. Teraz przechodzimy do zmian update'owych. Teraz na ekranie widzicie sytuację, w której jesteśmy C T kami, zabiliśmy tam paru ludzi, tutaj chyba trzech ludzi zabiliśmy, no i przegraliśmy rundę, no i w tej sytuacji ca-, każdy członek naszej drużyny dostaje po pięćdziesiąt dolarów za zabitego gościa. To myślę, że po prostu ma sprawiać, że C T K będą rzadziej sejwować, no bo wiadomo, że terroryści rzadko sejwują, bo nie dostają hajsu, no ale wiadomo, jak jest jakiś retake, to C T K bardzo często w obecnej mecie sejwują, tak M R dwanaście trzeba każdą rundę liczyć bardzo, no wiadomo o co chodzi. Więc przypuśćmy, że na przykład mamy sytuację, że jest cztery versus cztery Inferno retake, tak? Normalnie był save, no i dostalibyśmy loss bonus, a tak próbujemy attemptować retake, no i co, sorry za za dużo angielskiego, ale mówiłem, no i zabijamy, nie udaje nam się, ale zabijamy trzech terrorystów z czterech, albo nawet czterech wszystkich, nie? No to dostajemy dwieście, każdy nasz teammate dostaje tyle samo, tak, dostajemy po dwieście, czyli łącznie dostajemy tysiąc dolarów jako drużyna cała, no ale tak, tak tego nie liczmy, tak? Każdy z nas ma więcej do-, dolarów o dwieście w kolejnej rundzie. No to nie jest na pewno duża liczba, która może justify, uzasadniać, <laughs> uzasadniać stracenie jakichś tam emek i tak dalej, to jest zbyt mało, ale oczywiście tutaj trzeba zauważyć, takim bardzo grubym drukiem powiedzieć, że to dotyczy każdej rundy, tak, nie dotyczy jakiegoś tam tylko save'a czy coś, po prostu za każdy kill dostajemy teraz dodatkowo pięćdziesiąt dolarów, tak, każdy z naszych teammateów, więc to jest po prostu zmiana całkowicie ilości hajsu otrzymanego C T ków. Bo załóżmy, że wiadomo, runda, w której nikogo nie zabijamy jako C T kowie, będzie powiedzmy dosyć rzadka, no i w większości rund po prostu będziemy dos-, będziemy dostawali więcej hajsu, czy to win bonusu, czy to loss bonusu, tak? Bo tutaj nie jest napisane, że to jest tylko w przegranych rundach, to jest w każdej rundzie, więc po prostu C T kowie od dzisiaj mają po prostu więcej hajsu. Tego może tutaj nie wytłumaczyłem dokładnie, więc to jest, y, dlatego też ta liczba właśnie, właśnie wynosi tutaj pięćdziesiąt dolarów tylko, a nie więcej, no bo więcej to była po prostu przesada. Dobrze, wracamy teraz do gry i teraz mamy sytuację taką, że nasz M P dziewięć ma recoil większy od dzisiejszego, od dzisiejszego dnia, jest mniej celne w skoku. Czyli, czyli tak, powiem, powiem generalnie w skoku to nie robi żadnej różnicy, bo nikt za bardzo z tego, z tego w skoku nie strzela, znaczy niektórzy tam, ja nie wiem, jakiś flames mi od razu przychodzi na myśl, natomiast wydaje mi się, że tam w skoku tam whatever, to tylko w jakichś tam retardowych pojedynczych sytuacjach, natomiast recoil to jest znacząca zmiana, ale taka spoko, nie? Bo na przykład nie chciałbym, żeby tutaj była sytuacja, że tam spread zwiększą ogólnie i przez to te M P dziewięć nagle się stanie tak samo bezużyteczne, może nie bezużyteczne, ale tak samo przeciętne i takie zwykłe jak inne P M-y.
Jednak yy, prędzej czy później jakby jak, jakiś P M, czy jakaś broń, ogólnie jakiś rifle, tak, musi się wyróżnić, tak? Musi być jakiś kałach, musi być jakieś M P dziewięć wśród P M-ów i tak dalej. Więc recoil M P dziewięć został zwiększony generalnie tam w tych cyferkach, jeśli chodzi o, wiadomo, działanie broni, został zwiększony z liczby dziewiętnaście na dwadzieścia jeden, czyli tam powiedzmy o te dziesięć procent, nie? Więc jest to taka zmiana, że tam zamiast akurat takie same coś może od Banana Gaming wstawię, bo szczerze mówiąc nie chce mi się pobierać, automatycznie mi się pobrało. Chciałem to nagrać, ale zobaczyłem, że mi się samo pobrało, więc już whatever. Więc tam no te, powiedzmy, no to jest może ciutkę więcej w praktyce, bo nie wiem, czy to się jakoś nie akumuluje, no ale generalnie jak recoil był gdzieś tak powiedzmy odtąd dotąd, to teraz jest odtąd dotąd, nie? Tak ciut, ciutkę wyżej, nie jest jakaś to gigantyczna zmiana, ale wydaje mi się, że to przede wszystkim troszkę utrudnia właśnie strzelanie na daleko, nie? Czyli to jest takie kolejne jakby zawężenie sytuacji używania tej broni do, do tych właściwych, czyli jakiejś tam bliskiej, średniej odległości, a na daleko to już wiadomo, trzeba mieć rifla, no i niby tak się w C S A powinno grać. Więc powiedzmy, że update jest, jest znośny, no bo ja akurat tam powiedzmy, że jestem dobry z M P dziewięć i, i powiedzmy lepszy niż przeciętny użytkownik M P dziewięć. Też moja ergonomia mocno jest pod to dobra, bo wiadomo, szybko podkładka, ta, podkładka, tak można fajnie trakować, zmieniać kierunki, to jest spoko pode mnie, ale już tam mniejsza o to, nie? Generalnie wydaje mi się, że nikt za bardzo nie lubi być zabijany przez jadące M P dziewięć, yy, aczkolwiek no na blisko i tak się to będzie działo w taki sam sposób, to niczego nie zmienia. No i tutaj jeszcze wspominałem, że w locie jest mniej dokładne, no ale tam w locie to jest akurat znacząco, bo jest chyba z zero osiemnaście do zero pięćdziesiąt zwiększone, więc w locie wcześniej naprawdę było bardzo dokładne i akurat to było takie dosyć wyjątkowe dla tej broni, że ona faktycznie była super dokładna w porównaniu do innych P M-ów w locie, no a teraz po prostu jest takie, takie zwykłe, strzela gdzieś tam po prostu w tą okolicę, ale no widzicie, że ciągle tam w miarę blisko, ale zdecydowanie nie aż tak celnie. Nawet były różne sytuacje przecież takie, nie? Że tu na przykład jakiś był bój ze skakaniem czy coś, ludzie w locie dawali i tak dalej. Może nawet Valve sobie o tym pomyślało i zrobiło to właśnie, tak mi się skojarzyło, nie wiem, bo mi się tak skojarzyło od razu z tym miejscem, bo to było charakterystyczne. Tutaj ostatnia zmiana chyba, tutaj nie wiem, czy też nie wstawię od, od Banana Gaming tego Incendiary czy coś. W każdym razie wcześniej było tak, że po prostu ten Incendiary się zapalał i jakby dopiero tak po chwili tak troszkę się bardziej rozszerzał i dopiero gdzieś tam po trzech sekundach faktycznie miał cały swój rozmiar. No i to było takie, że faktycznie jak się przez niego przebiegło, to tam za dziesięć H P można było przebiec. Teraz faktycznie jak się przyjrzycie, to jest boom, od razu się robi cały i tam po półtora sekundzie robi się tak całkowicie już cały, nie? Ale generalnie zaraz po wybuchu od razu się rozprzestrzenia na cały obszar. Więc to jest spoko. Myślę, że absolutnie no super zmiana, nie ma tutaj żadnego minusu, powinno tak być, bo właśnie C T-kowie używają to w ten sposób, terroryści używają sobie to wiadomo na wykurzenie jakiejś tam pozycji, tak, typowo na kontrolę mapy i tak dalej. No a tutaj często właśnie pod raszyki to był gigantyczny problem i to niweluje ten problem, że incendiary są często właśnie omijalne i pomijalne. Więc to było tyle, mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i przydał i już wszystko to ładnie omówiłem, mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Piszcie, co sądzicie o sytuacjach z tym kancelowaniem trade'ów i bardzo jestem ciekawy, jakie tutaj jeszcze edge case'y, czyli jak to powiedzieć, no jakieś tam powiedzmy wyjątkowe sytuacje, które można abuzować i tak dalej, które będą mogły służyć z kamerą, lub na przykład które strony będą musiały dobrze załatać.
No a generalnie napiszcie, nie? Co, co tam sądzicie, co tutaj może pójść nie tak, jeśli chodzi o to kancelowanie, lub co może pójść tak właśnie, co, co to, czemu to zapobiega i tak dalej, bo ja wszystkich scenariuszy wiadomo jako jedna osoba nie wymyślę. I więc jeszcze raz chyba dzięki za oglądanie, chyba to wszystko, tak mi się wydaje na ten moment, przynajmniej może coś dogram jeszcze. Łapka w górę, sub, do zobaczenia, sun, nara.